Tu Hanka. Witajcie w świecie True Mysteries. Czy wokół nas jest rzeczywiście aż tyle prawdziwych tajemnic? Sprawdźmy to razem. Pierwsze moje takie przeżycia. Aż do dzisiejszego wieczoru nie wierzyłem w żadne zjawiska paranormalne, ale to było naprawdę dziwne. Przeżyłem, jak sądzę, moje pierwsze doświadczenie paranormalne. Jest pierwsza w nocy i ciepła, ciemna noc. Stałem na ganku i rozmawiałem z moim najlepszym przyjacielem, który wychodził z mojego domu po wieczorze gunpla. Rozmawialiśmy, żegnaliśmy się i tak dalej, kiedy odwróciłem głowę w lewo, w stronę ganku sąsiada. Zobaczyłem szczupłą osobę siedzącą tam. Odwróciłem głowę, spojrzałem w lewo i tej osoby już tam nie było. Natychmiast poczułem dreszcz i byłem bardzo niespokojny. Przewińmy do momentu, kiedy powiedziałem o tym żonie. Moja żona powiedziała mi, że mój obecny sąsiad wspominał, że rodzina, która mieszkała tam przed nim, miała syna, który w wieku dwudziestu lat odebrał sobie życie w tym domu. Dlatego mój sąsiad mógł sobie pozwolić na taki dom ze względu na niską cenę. Oczywiście jestem sceptyczny, ale czy to może być przypadek? Czy moje oczy płatają mi figle? Mogę zabrzmieć jak szalona i potrzebuję kogoś, kto wierzy w zjawiska paranormalne, żeby mi pomógł. Wczoraj wieczorem kładłam się spać i nie mogłam zasnąć. Nie zdawałam sobie sprawy, że mam otwarte oczy, wpatrując się prosto w lustro. Zawsze słyszałam, kiedy byłam młodsza, żeby nigdy nie patrzeć w lustro, ponieważ są jak czyjeś portrety byłych właścicieli, dawnych mieszkańców, duchów, szczególnie w nocy. Natychmiast odwróciłam wzrok, ale prawdopodobnie gapiłam się w nie przez około pięć minut. Próbowałam to ignorować i udawać, że nic się nie stało, ale coś było nie tak. Nie wiedziałam już, czy to moja głowa mi dokucza, ale mogłabym przysiąc, że między moimi drzwiami a telewizorem stała postać średniej wielkości. Zarówno telewizor, jak i drzwi były widoczne w lustrze z mojego łóżka. Spanikowałam i rozejrzałam się, żeby sprawdzić, czy to moje oczy mnie oszukują, czy też ta postać nadal tam jest. Po sprawdzeniu, że to zniknęło, spojrzałam ponownie w lustro i nie zobaczyłam tego, aż mrugnęłam i tuż przed tym, jak moje górne powieki zetknęły się z dolnymi, zobaczyłam tę ciemną postać przy moim telewizorze.
Próbowałam po prostu zasnąć, myśląc lub mając nadzieję, że to był tylko mój zasypiający umysł, on płatał mi figle. I w końcu zasnęłam z nieprzyjemnym uczuciem w klatce piersiowej i żołądku. Miałam sen i we śnie leciała bardzo konkretna piosenka Saint Bernard Lincolna, a ja utknęłam na podjeździe. Dog niemiecki wpatrywał się we mnie przenikliwymi oczami. Czułam, że jestem obserwowana nie tylko we śnie, ale także podczas mojego snu. Zwykle nie mam snów, a co dopiero koszmary. Mój ostatni koszmar miał miejsce chyba, gdy miałam dziewięć lat. Zadzwoniłam do mojej najlepszej przyjaciółki, która o tym wie, i opowiedziałam jej wszystko. A ona wyszukała w Google, co oznacza dog niemiecki w koszmarze i napisała: uczucie bycia obserwowaną, osądzaną lub stawianie czoła poważnemu wyzwaniu albo strachowi w życiu. Potencjalnie reprezentuje poczucie zastraszenia lub zbliżające się zagrożenie. To wystraszyło mnie jeszcze bardziej. Aktualizacja. Czytam to na głos, pisząc to w trakcie rozmowy z tą samą przyjaciółką. Podczas czytania spojrzałam w górę i zobaczyłam, że moje drzwi są dość mocno uchylone, co jest nietypowe, ponieważ lubię swoją prywatność i moje drzwi są zawsze zamknięte. Nie ma możliwości, aby przepływ powietrza operował obok wejścia do mojego pokoju. Jest zima, jest bardzo chłodno tam, gdzie jestem. Nikt u nas nie ma otwartego okna w całym moim domu. Mój pokój znajduje się na drugim piętrze, gdzie nikt nie przechodził. Dodam, że poszłam spać w raczej złym nastroju i obudziłam się około czwartej w takim samym, ale czułam, że nadal jestem obserwowana. Czy ktoś wie, co się dzieje? Czy ja zwariowałam? Czy coś jednak zrobiłam złego z tym lustrem? Byłem na dyżurze do około drugiej w nocy. Zatrzymałem się na dużym skrzyżowaniu, czekając, aż moje światło zmieni się na zielone. Po mojej prawej stronie znajduje się ogromny cmentarz, bardzo stary. Zauważyłem jakiś ruch po mojej prawej stronie i zobaczyłem idącego w stronę przejścia dla pieszych przede mną jakiegoś mężczyznę. Mój samochód był w połowie przejścia. Ten facet zaczął iść, przeszedł przez przód mojego samochodu.
jakby go tam w ogóle nie było. I kontynuował sobie chodzenie, a potem dosłownie wyparował, gdy dotarł do środka przejścia dla pieszych. Pojawił się ponownie, gdy dotarł do mostu, a następnie znowu znikł. To mnie strasznie wystraszyło. Zawsze potem unikałem tego skrzyżowania i zjeżdżałem z drogi, żeby go ominąć. Unikam rozmawiania o tym z byle kim, bo boję się, że zostanę nazwany szalonym, ale wiem, co widziałem. Lalka. Historia zaczyna się na długo przed moim urodzeniem, kiedy moja matka była jeszcze młoda. Pewnego dnia uczestniczyła w sesji spirytystycznej ze swoją siostrą i prawdopodobnie innymi osobami. Nie wiedziałam dokładnie, ile ich było. Podczas tego seansu wydarzyło się coś dziwnego. Porcelanowa lalka, która była w domu mojej babci, rzekomo odwróciła głowę i mrugnęła, patrząc prosto na moją mamę. Ta przerażona wybiegła z domu i od tamtej pory rzadko tam wracała. Miała też trudne relacje z matką, co dało jej jeszcze więcej powodów, aby unikać tego miejsca. Wiele lat później, w lipcu dwa tysiące jedenastego roku, odwiedziłam ten dom po raz pierwszy. Miałam wtedy około dziesięć lat. Byłam z moją mamą i siostrą. Byłyśmy same, ponieważ mojej babci nie było tego dnia. Moja mama, nie dogadując się z nią, zabrała klucze i postanowiła pójść, skoro jej nie było. W pewnym momencie, gdy byliśmy na parterze, mój wzrok padł na małe krzesło z kutego żelaza u podnóża schodów. Siedziała na nim porcelanowa lalka. Miała falowane blond włosy, nosiła zieloną sukienkę i miała kosz lawendy między nogami. Nic nie wydawało mi się niezwykłe. Lalka po prostu tam była, jakby siedziała tam od zawsze. Ale kiedy wspomniałam o tym mojej mamie, jej wyraz twarzy zmienił się całkowicie. Zbladła. Natychmiast zaczęła mnie wypytywać, jak wyglądała ta lalka i gdzie dokładnie ją widziałam. Im więcej szczegółów podawałam, tym bardziej się niepokoiła, ponieważ lalka, którą opisałam, była identyczna jak ta, która przeraziła ją lata wcześniej podczas seansu spirytystycznego. W panice zadzwoniła do mojej babci, żeby zapytać, czy ona zachowała tę lalkę. Robi nam jakiegoś psikusa, ale odpowiedź była jasna. Tam nie było żadnej lalki i to od lat. I z bardzo dobrego powodu ta lalka już nie istniała. Spłonęła w pożarze wiele lat temu. Przypadkowym w kuchni, który zniszczył część domu. Jedyną rzeczą, która przetrwała płomienie, było krzesło z kutego żelaza.
na którym widziałam, jak siedziała lalka. Tego dnia byłam jednak jedyną osobą, która ją widziała. Wróciłyśmy do tego domu jakiś czas później, ale tym razem nic takiego już nie zobaczyłam. Nawet bałam się spojrzeć na to krzesło, obawiając się, że znów zobaczę tę lalkę, ale nic tam nie było. Nadal nie wiem, co zobaczyłam tamtego dnia. To była halucynacja? Jakaś pamięć dawnego przedmiotu? Ostatnie echo tej lalki, która kiedyś przerażała moją mamę? Nigdy nie znalazłam racjonalnego wyjaśnienia, ale jedno jest pewne. Od tamtego dnia lalki głęboko mnie niepokoją. Sobowtór. Sobowtór-naśladowca. Wszystko zaczęło się w sierpniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Byłam w kuchni i robiłam kolację, gdy spojrzałam w górę i zobaczyłam w odbiciu mikrofalówki mojego chłopaka przechodzącego obok. Widziałam tył jego głowy mniej więcej do połowy pleców. To było tak realne, że zdjęłam słuchawki i poszłam za nim tylko po to, by odkryć, że on nadal śpi. Miał na sobie szary podkoszulek, gdy przechodził obok. To coś, co mój chłopak zawsze nosi, gdy wraca z pracy. Bierze prysznic i zakłada właśnie szary lub czarny podkoszulek z szortami. To ważne dla reszty historii. Przejdźmy do zeszłego weekendu piętnastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Siedziałam przy komputerze w naszym biurze, kiedy zobaczyłam go przechodzącego obok drzwi. Znów miał na sobie podkoszulek, a tym razem zauważyłam i szorty. Dziwne jest to, że instynktownie wiedziałam, że to nie on. Nie bałam się tego, ale wiedziałam, że nie powinnam iść za nim. Więc zrobiłam to, co zrobiłby każdy. I głośno powiedziałam nie. I wróciłam do tego, co robiłam. Słyszałam hałasy w salonie i w kuchni, ale zakładałam, że to moje psy. Dopóki nie zauważyłam, że one wszystkie są ze mną w biurze. Więc nie jestem pewna, co to było i nie chcę o tym myśleć. Ważne jest, aby zauważyć, że wtedy mój chłopak zdecydowanie spał, ale wtedy nie założył szarego podkoszulka do łóżka. Później w nocy, kiedy mój chłopak się obudził, opowiedziałam mu o wszystkim i że czuję, jak tracę rozum, z czym oczywiście się zgodził. On nie wierzy w żadne zjawiska paranormalne i próbował poprawić mi humor racjonalnymi wyjaśnieniami. Żartowaliśmy, że duch musi kupić sobie nowy strój i zacząć płacić czynsz. Ale przeskoczmy do dziś, dwudziestego drugiego marca.
Mój chłopak pracuje na trzeciej zmianie, a ja jestem sama w nocy. Zamykam nasz dom jak Fort Knox. Wszystkie drzwi są zamknięte, łącznie z drzwiami do sypialni. A czasem nawet teraz stawiam komodę przed drzwiami. Ale to też dlatego, że oglądam o wiele za dużo materiałów o prawdziwych zbrodniach. Tak czy inaczej z tego powodu zawsze upewniam się, że będę obudzona już, zanim on wróci do domu, abym mogła otworzyć, odblokować drzwi do sypialni. Powinnam zauważyć, że jeśli drzwi są zamknięte, zwykle mój chłopak woła mnie, abym je otworzyła, ale tak, aby mnie nie przestraszyć. I dziś rano zaspałam. O ósmej trzy jeden z moich psów zaczął warczeć, więc założyłam, że mój chłopak jest w domu. Wstałam z łóżka, otworzyłam drzwi, a następnie wpełzłam z powrotem do łóżka, aby trochę poprzytulać się z moimi szczeniakami. Z mojego łóżka można zerknąć na salon. Nie widać wejścia do kuchni, ale widać, kiedy ktoś przechodzi z kuchni do salonu. W każdym razie widziałam, jak mój chłopak sprawdza, czy drzwi są otwarte, a następnie szybko się odwraca, żeby wrócić do kuchni. I teraz rozpętało się szaleństwo. Moje psy też to widziały, więc mój maluch zeskoczył z łóżka, żeby go przywitać. Mój drugi pies, ten, który pierwotnie warczał, zareagował, choć nie ruszył się z łóżka, co nie jest całkowicie nietypowe, ale jednak wydawało mi się trochę dziwne. Ponownie poczułam, że coś jest nie tak, ale ponieważ miał na sobie to, co mój chłopak miał, kiedy wychodził do pracy, wstałam i poszłam do kuchni. Zauważyłam, że jego lunchu nie było na blacie, a zwykle tam go kładł. I już wiedziałam, że kiedy sprawdzę, czy jego samochód jest na podjeździe, to go tam nie będzie. I oczywiście nie było. Ale szczerze mówiąc, nie bałam się. Byłam raczej trochę zirytowana, co jest dziwną reakcją jak na mnie, ponieważ zazwyczaj jestem dość otwarta na zjawiska paranormalne. Ale myślę, że to dlatego, że wiem, iż mój chłopak mi nie wierzy, a jedynymi innymi istotami, które to widziały, były moje psy. Czuję się więc po prostu samotna w tym. Skończyło się na tym, że wróciłam do naszej sypialni i głośno oznajmiłam. Widziałam cię i wiem, że jesteś tutaj. Wiem, że nas słuchasz, ponieważ założyłeś odpowiednie ubranie. A następnie zadzwoniłam do mojego chłopaka, aby potwierdzić, czy nie wrócił jednak czasem do domu, czego nie zrobił. Nie jestem do końca pewna, co się dzieje. Chcę zauważyć, że mamy czujnik tlenku węgla i jest on podłączony do gniazdka ściennego, więc jest stale zasilany. I właśnie sprawdzałam, czy nadal działa. I działa. Myślałam o kupnie kolejnego i umieszczeniu go w innym pokoju, żeby mieć pewność, ponieważ nie tylko ja, ale i moje psy również są tym dotknięte.
Powinnam również zauważyć, że nigdy nie widziałam jego twarzy, tylko tył głowy. Nigdy też nie miałam żadnych halucynacji słuchowych. Więc czy ktoś ma pomysł, z czym ja mogę mieć do czynienia? Czy to paranormalne, czy jest jakieś logiczne naukowe wyjaśnienie? Wycieczka. Pewnego dnia w szkole średniej wybraliśmy się na wycieczkę ze szkołą nad jezioro. Ja i moi znajomi byliśmy podekscytowani jak zwykle, ponieważ zawsze bardzo lubiliśmy eksplorować. W dniu wycieczki autobus wysadził nas, moją klasę i nauczycieli, i poszliśmy na kawę nad jezioro. Ja i moi przyjaciele, w naszej grupie było nas trzech, poszliśmy trochę wyżej w góry i tam znaleźliśmy dom. Nikt w nim nie mieszkał, był pusty, a połowa budynku się waliła. Ja i moi koledzy pomyśleliśmy, że to zły pomysł i tak było, ale jednak przekonaliśmy siebie, że takie doświadczenie trafia się raz w życiu, więc weszliśmy do tego domu. W chwili, gdy stanąłem w środku, od razu miałem ochotę zwymiotować. Było tam pięć czy sześć martwych psów, owce i jakaś czaszka człowieka. Natychmiast wybiegliśmy i potem wróciliśmy i weszliśmy tylko po to, żeby sprawdzić, czy to wszystko, co widzieliśmy, było prawdą. Ale mieliśmy rację. Wszystkie te rzeczy tam były, więc pobiegliśmy ponownie nad jezioro, poinformowaliśmy resztę i wróciliśmy tam, żeby zobaczyć, że wszystko zniknęło. A przecież nie minęło nawet trzydzieści minut. Zaczął padać deszcz i usłyszeliśmy odgłos imitujący ludzki, ale był bardzo metaliczny. Odbiegliśmy stamtąd i nigdy już nie wróciliśmy. Z tego, co pamiętam, to coś, które do nas mówiło, tworzyło taką dziwną aurę, ale chyba nie potrzebuję i nie chcę dowiadywać się, co to było. Nawet dlaczego widzieliśmy te martwe ciała zwierząt, czaszkę. Skąd to dziwne uczucie, które od razu sprawiło, że dreszcze przeszły mi po kręgosłupie. Jeden z moich przyjaciół nabawił się tak wielkiej traumy, że nawet teraz, jako dorosły, boi się każdej najmniejszej rzeczy. Czy ta ciemna otchłań lasu była początkiem całej tej jego sytuacji? Ale cieszę się, że wszyscy wyszliśmy z tego cali.
Moi kochani, jak już słyszeliście, dzisiaj zgłębialiśmy tajemnice, które zostały opisane na zagranicznych forach poświęconych tematyce paranormalnej. Mam nadzieję, że była to dla Was świetna przygoda. To niezwykłe, rzeczywiście wciągające historie. Natomiast jeśli Wy, kochani, przeżyliście coś dziwnego, niezwykłego, fascynującego, czego nie potraficie sami wyjaśnić, piszcie proszę o tym na szepthanka małpa gmail kropka com. I mam wielką prośbę. Na obydwu moich kanałach ostatnio są problemy z zasięgami, powiadomieniami i tak dalej. Dlatego zróbcie proszę szum, tak jak te motocykle, które ciągle dzisiaj jeżdżą pod moim oknem. Mam nadzieję, że Wam nie przeszkadzają. Zostawiajcie łapki w górę, subskrypcje, mnóstwo komentarzy, a jeśli możecie, to polecajcie proszę ten kanał wszystkim, których taka tematyka mogłaby interesować. A teraz już buziaki i do usłyszenia.